Skoro mam mówić o kobietach, to jasne jest, że uważam kobiety za inne od mężczyzn, bo inaczej by nie było sensu mówić o kobietach w szczególności. <clears throat> Pamiętam jedną panią, która pisała w internecie, że miała dwóch synków i w ogóle to myślała, że dzieci są takie same. Jak urodziła córeczkę, to przekonała się, że to jest zupełnie inny świat, zupełnie inny kosmos, bo rzeczywiście tak jest. Ja też się o tym przekonałem. Najpierw miałem czterech synów. <laughs> Otóż, proszę Państwa, wszystkie te twierdzenia o kobietach, które biegają, no, są oczywiście uzasadnione, co nie znaczy, że do końca prawdziwe. Natomiast na pewno nie jest prawdziwe to, co się o mnie mówi. Ja jestem zwolennikiem tradycyjnej, klasycznej teorii. Według niej kobiety w naszej cywilizacji miały przywileje, a nie jakieś tam równe prawa, co oznacza, że musiły w wojsku służyć, prawda, albo coś takiego. Kobiety z natury rzeczy, jako słabsza płeć, muszą mieć pewne naturalne przywileje, no na przykład właśnie brak służby wojskowej, czy na przykład jeśli będzie podatek ryczałtowy osobisty, to kobiety nie pracujące poza domem go płacić nie będą. I tu od razu <clears throat> pierwszy temat, który warto poruszyć, mianowicie kobieta jako pani, czy kobieta jako popychło. Otóż dawniej kobieta była panią domu. Każda kobieta marzyła, żeby wyjść za mąż i zostać panią domu. Ona wtedy jest panią, ona rządzi. Kobieta wychowywała dzieci. Ten, kto ma dziecko pod opieką do piątego, a jeszcze lepiej siódmego roku życia, kiedy były postrzyżyny chłopców, prawda, to ten, kto ma dziecko do piątego roku życia, ten rządzi światem. To kobiety, wychowując dzieci, rządziły światem. W tej chwili lewica odebrała kobietom to prawo. Dziecko się wrywa od razu do żłobka, przedszkola, a kobietę się posyła do pracy, żeby nie miała wpływu na wychowanie dzieci, bo według lewicy kobiety wywierają zły wpływ na dzieci, uczą je takich ohydnych, zacofanych rzeczy, jak na przykład miłość, prawda? Coś takiego, kiedy dziecko <clears throat> powinno być nowoczesne, postępowe i <clears throat> zajmować się nie miłością, a na przykład seksem, prawda? Więc to jest ta podstawowa różnica i dlatego lewica chce odebrać kobietom władzę i w dużej mierze się i to lewicy niestety udało. Otóż my chcemy kobietom przywrócić tę władzę i przy okazji chcemy przypomnieć, że po pierwsze praca kobiet w domu jest trudniejsza niż praca poza domem. Jest to naprawdę praca odpowiedzialna. Trzeba zrozumieć, że ja pracuję przy komputerze. Ja pracuję przy komputerze, kiedyś, teraz już tego nie robię, bo są inne systemy, ale programowałem komputery. Jak mi się zaprogramuje, to skasuję linijkę, wstawiam ją na nowo. <clears throat> Jak całkiem się wścieknę, wezmę klawiaturę i rozwalę, prawda? I kupuję sobie nową za 25 zł.
I tyle. Natomiast umysł małego dziecka, nawet dwuletniego, ma więcej komórek neuronowych niż jest w moim komputerze i nawet jedno niebaczne słowo może nieodwracalnie zniszczyć czy uszkodzić ten delikatny instrument, jakim jest mózg dziecka. I dlatego wychowanie dzieci jest znacznie trudniejszą i bardziej odpowiedzialną pracą niż programowanie komputerów. Wbrew temu, co sądzą feministki, które twierdzą, że ważne jest tylko to, co robią mężczyźni, a to, co robią kobiety, to jest zupełnie nieważne. Otóż to jest ta uwaga pierwsza. Druga jest taka, że praca kobiet w domu jako trudniejsza rozwija. Kobieta, która jest panią domu, się rozwija intelektualnie, ponieważ codziennie ma inny problem. Dziecko każdego dnia jest inne, ono rośnie, ma coraz to nowe pytania, coraz nowe zagadnienia, coraz to nowe problemy, a to dziecko gdzieś tam wpadnie do sadzawki, prawda, a to trzeba je skądś wyciągać, a to się z kimś pobije, a tu jest skomplikowany układ, prawda, syneczek z innym kolegą, coś tam kogoś tam pobili. Jest problem i codziennie trzeba nowe problemy rozwiązywać. Natomiast kobieta w pracy, no siedzi albo przy biurze i tam ma 5 pieczątek i ma przywieźć 10 formularzy, ma się tego nauczyć na pamięć, no albo siedzi w Biedronce i przesuwa skrzynki z pietruszką, albo ewentualnie siedzi przy kasie w Biedronce i liczy pieniądze. To są czynności mało intelektualnie rozwijające. Pani domu to jest czynność rozwijająca psychicznie, natomiast kobieta w pracy zawodowej w ogromnej większości głupieje. Ja wiem, że są takie kobiety jak załóżmy dziennikarki. No, dziennikarka to oczywiście ma pracę interesującą, ona się rozwija, ale trzeba pamiętać, że ona zwala swoje obowiązki tylko na inne kobiety. No, jej mężowi <clears throat> poda kawę w kawiarni jakaś kobieta, w restauracji kelnerka poda mu obiad, kucharka go ugotuje, inna kobieta w pralni uprasuje mężowi koszulę, jeszcze inna kobieta zaopiekuje się ich dzieckiem, a jeszcze inna kobieta zaopiekuje się jej mężem wieczorem, prawda, bo ona jest zajęta. I w ten sposób ta kobieta zwala swoje obowiązki na inne kobiety. Natomiast inne kobiety mają z tym problemy. Ja nigdy nie zapomnę spotkania, jakie miałem w Andrychowie, byłem posłem i w ogóle nie chciano dopuścić do tego spotkania, nie chciano tych kobiet wypuścić na spotkanie ze mną, ale ja stanąłem sobie po jednej stronie płotu fabryczki na dachu swojej nyski, po drugiej stronie wyleciało z pracy mimo zakazu 300 takich szarych myszek i one miały do mnie jedną prośbę: panie pośle, kiedy nasi mężowie będą zarabiali tyle, żebyśmy my nie musiały pracować. Bo ta dziennikarka, no to ona już mówiliśmy, prawda, sobie wynajmuje, a natomiast one wiedzą, że ich dzieci z kluczami na szyi biegają po ulicy, gangi, narkotyki, prawda, to wszystko. I one wiedzą, rozpaczają, ale muszą. Muszą pracować.
W większości bowiem rodzin jest tak, że zarobki męża, znaczy podatek od zarobków męża jest mniej więcej równy zarobkom żony po odjęciu podatku. Czyli ona pracuje dlatego, że państwo obrabowało jej męża z pieniędzy i to jest celowa robota lewicy, żeby właśnie kobiety wyrwać z domów, zmusić je do pracy poza domem. Przecież proszę sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Jak to jest, że lat temu 100 czy 100, 150 mężczyzna, niekoniecznie wysoko kwalifikowany robotnik, ale prosty robotnik, mógł utrzymać żonę i 5 dzieci. I było go stać na utrzymanie niepracującej żony i 5 dzieci, a dzisiaj na to go nie stać. Ona jeszcze musi pracować i jeszcze oboje pracują, jeszcze im brakuje pieniędzy, mimo że mamy komputery, prawda, tanią energię, powinniśmy opływać w dostatki, prawda? A nie, są problemy. No właśnie, no właśnie. Te podatki rabują ludzi z roboty, zmuszają do głupich poczynań i również zmuszają kobiety do wyjścia z domu i po to one są zakładane, bo lewica sobie powiedziała, że kobiety zniszczy kobiecość jako taką, bo kobiecość im przeszkadza. A my, konserwatyści, uwielbiamy kobiety, bo kobiety powinny być kobiece, a mężczyźni powinni być oczywiście męscy i miała rację świętej pamięci Danuta Rinn, śpiewając „Gdzie ci mężczyźni prawdziwi tacy”. A prawdziwych mężczyzn nie ma, ponieważ posłano ich do szkół koedukacyjnych, a z kim przestajesz, takim się stajesz. No i dziewczynki się brutalizują, a chłopcy się niewieścieją i potem tych prawdziwych mężczyzn nie ma. Znaczy jest ich bardzo niewielu. I dlatego my chcemy przywrócić normalność, żeby kobieta, oczywiście jeżeli kobieta chce pracować poza domem, to nikt jej nie przeszkadza, jesteśmy partia konserwatywno-liberalna, prawda? Jeżeli kobieta chce nawet na 5 etatach pracować poza domem, to bardzo proszę, bardzo się cieszymy. Co więcej, są kobiety o takich męskich odruchach, to one właściwie powinny pracować poza domem, bo jak ona się dzieckiem zajmuje, to potem dziecko na homoseksualistę wyrasta, bo boi się kobiet, prawda? Taka ostra matka jest bardzo niekorzystna dla rozwoju chłopca. No, ale takich kobiet jest parę procent, czy paręnaście procent. Natomiast normalna kobieta powinna mieć prawo do bogatego męża. To jest to, co jest bardzo ważne, to żeby kobieta mogła mieć bogatego męża i wtedy ona może już leżeć i pachnieć. No niestety w domu trzeba pracować, to jest inna para kaloszy, prawda? W domu się pracuje, jak mówiłem, praca jest nawet dość ciężka, ale dzięki różnym wynalazkom, które zresztą mężczyźni zrobili, jako to zmywarki, pralki, prawda, Mikrofalówki, kuchenki i tak dalej, i tak dalej. Nawet zlewak dwukomorowy też zresztą mężczyzna wymyślił. I proszę Państwa, dzięki tym wynalazkom kobieta ma tej pracy w domu już o wiele mniej. Kobieta może mieć w domu internet, czyli wejście w świat, prawda? I ona jest, i w tym momencie ma czas na oglądanie tego internetu. Natomiast ta kobieta, która zasuwa w robocie, no to niestety ta właśnie już głupieje, bo to takie mechaniczne czynności musi powtarzać. I jeszcze raz mówię, my chcemy, żeby kobiety miały wybór. Jak która chce odgrywać rolę takiego mężczyzny, może trochę gorszego, to bardzo proszę. A jak to, która kobieta chce być prawdziwą kobietą, to my właśnie to gorąco popieramy i takie kobiety chcemy widzieć. Panie domu. Kobiety, które tak naprawdę rządzą światem. Po cichu są tą szyją, która kręci głową, ale to naprawdę to przecież jasne, że to kobiety rządzą, bo to kobiety wybierają sobie mężczyzn, prawda? I kobiety wychowują dzieci. Więc kto rządzi światem? Pamiętajmy, jeżeli dawniej był sobie niewolnik, pracował w polu, a pan w Rzymie siedział, prawda, w domu, to kto był panem, a kto niewolnikiem? Jeżeli mężczyzna siedział i harował, a kobieta była w domu, to kto był panem, a kto niewolnikiem? A w tej chwili z wszystkich nas zrobiono niewolników. Więc może przynajmniej zapewnijmy kobietom ten przywilej, żeby przynajmniej ona nie była niewolnicą. A jeżeli ma być niewolnicą, to już przynajmniej tego mężczyzny, którego sama sobie wybierze, a nie niewolnicą jakiegoś tam, prawda, polityka czy innego urzędnika. I to jest prosty program dla kobiet.